Witamy wszystkich gorąco w ten pogodny, piękny dzień.
Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per accoglierle come si deve.
Aura zdecydowanie sprzyja graniu w piłkę. Tu Dariusz Szpakowski. Będę miał przyjemność komentować dzisiejsze spotkanie w duecie z Jackiem Laskowskim.
Formazione di casa che si affida a questo undici di partenza.
Zapowiada nam się naprawdę emocjonujące widowisko. Ekipa Vipers kontra Vipers.
Tak, naprawdę nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka, Darku. Przed nami interesujące spotkanie.
Rebić. Czy będzie prowadzenie? I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania. Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Con il numero ventitré, Ante Rebic.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nieudany wślizg na początku tego spotkania. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Bramkarz nie powinien mieć kłopotu z przejęciem tej górnej piłki. Kessie, Keita Balde. Bramkarz bez problemów poradzi sobie z tym prostopadłym podaniem. Ante Rebić. Ach, teraz znakomity przechwyt. Nicolas Dominguez. I przy piłce Ribery. Nikt teraz nie przeszkadza. No, spróbuję coś z tego zrobić. Ale świetnie zgubił obrońcę. Był naciskany i nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Dobry pressing, odebrał piłkę.
Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Nie udało się zbudować przewagi. Rebić. Gervinho. Pellegrini. Pellegrini. No i strata piłki. Ma trochę miejsca na skrzydle. Powinien dośrodkować. Wysoki pressing się sprawdził. Zdołali przejąć piłkę w środkowej części boiska. Świetny przegląd pola. Ale jednak nic z tego nie wyszło. Bez piłki Vipers. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Odważne wejście opłaciło się.
On już się nieraz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Franck Ribéry. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Ale świetna okazja. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero tredici,
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
No i mamy drugą bramkę.
Franck Ribéry.
Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Kessie. No, dobrze przeczytał to obrońca. Ribéry z piłką. Ribéry to musi wpaść. No, huknął z bliska, ale niecelnie.
Mało zabrakło. Może powinien jednak uderzyć bardziej technicznie.
Chyba się nie zrozumieli, bo piłka opuszcza boisko. Larsen. Zespół Vipers traci piłkę.
Politano. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Sandro Tonali. Ante Rebić. Frank ma tutaj teraz miejsce. Ribery! Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Szalenie trudne do obrony, ale i do wykonania uderzenie po ziemi. Mało winy bramkarza, duże brawa dla strzelca.